Pani Izy z Torunia znają wszyscy. W lutym tego roku kobieta została zatrzymana przez policję, a prokuratura postawiła jej zarzut gróźb karalnych pod adresem Jerzego Owsiaka. Pod wpływem emocji kobieta napisała w internecie „Giń człeku” i za to zasiadła na ławie oskarżonych.
To była tragedia, panie redaktorze. O godzinie szóstej trzydzieści dzwoni policja, żeśmy otworzyli, a oni mówią, że do mnie przeszukanie mieszkania, że mam się ubierać i jestem zatrzymana.
Dziś rano pani Iza stawiła się w sądzie, zdenerwowana, wystraszona po nieprzespanej nocy.
Bardzo, że jestem tak zdenerwowana, że się trzęsę. Jestem już tym wszystkim zmęczona. Bo naprawdę człowiek nie chciał nic złego zrobić. To jest skandal, co się dzieje, naprawdę. To jest skandal.
Rozprawa rozpoczęła się po dziewiątej. Zdalnie brał w niej udział szef Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który przekonywał, że internetowy komentarz potraktował dosłownie.
W masie gróźb karalnych, yy, takich bardzo konkretnych. Pani słowa odbieram tylko i wyłącznie jako słowa, yy, jako groźby karalne. Była propozycja tej ochrony policyjnej. Wynajęliśmy ochronę zawodową, z którą współpracujemy na naszym festiwalu yy, Poland Rock.
Co na to pani Iza? Kobieta kategorycznie zaprzeczyła, by chciała odebrać życie Owsiakowi lub do tego podżegała. Wytłumaczyła też szefowi WOŚP różnicę między człekiem a człowiekiem.
Ja nie napisałam giń człowieku, tylko giń człeku. Nie dopisałam z Facebooka, bo dlaczego tak napisałam? I powiedziałam przepraszam w telewizji Republika. Był wywiad i powiedziałam, i było to puszczone, powiedziałam przepraszam bardzo, bo ja nie miałam nic złego na myśli. A jakby pan czytał Juliusza Słowackiego, to by pan wiedział, co to znaczy giń człeku. To jest staropolskie. To nie jest, jak ja bym napisała giń człowieku, to by można było, że ja się komuś odgrażam. Ale ja nie napisałam giń człeku, człowieku, tylko giń człeku.
Wyraźnie poirytowany charytatywny celebryta zaproponował ugodę w zamian za przeprosiny. Dzielna emerytka zgodziła się, ale postawiła warunek. Owsiak ma przeprosić za kampanię dotyczącą sepsy.
Także proszę, żeby pan przeprosił mnie za to, że na moim Facebooku, pana billboardzie był napis, że zwyciężymy sepsę. Ja na raka,
Niech pani nie wciąga w to sepsy. Proszę przeprosić za kłamstwa.
ale nie, ale ja nie kłamię.
Przepraszam za kłamstwa skierowane wobec pana i wobec pana najbliższych. Może Wysoki Sąd przeczyta ten tekst i pani przeczyta ten tekst i powie: przepraszam, to jest nieprawda, co w tym tekście napisałem.
Ja, proszę pana, chorowałam na raka.
Nie widziałam żadnego sprzętu z serduszkiem w Bydgoszczy.
Dziękuję bardzo.
Ja jestem po raku, ja, ja jestem po raku z przerzutem.
Nie uznaję przeprosin. Proszę tego nie ciągnąć dalej. Uznaję, że pani kierowała wobec mnie groźby karalne.
Rozdrażniony Owsiak wyszedł z sali, za nim prokurator, który nie chciał komentować sprawy. Sprawę billboardów, które pojawiły się podczas kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, pamiętamy wszyscy. To ona najlepiej świadczy o intencjach lidera orkiestry i wykorzystaniu charytatywnej akcji do celów politycznych.
I żeby wygrać z Sepsą.
Pani Izabela nie miała na myśli żadnej groźby karalnej. Giń człeku oznaczało, żeby Jerzy Owsiak zakończył swoją karierę publiczną, którą prowadzi, i było w związku z debatą publiczną na temat tego, jaką działalność prowadzi Jerzy Owsiak te, teraz też polityczną działalność. Że nie może być tak, że cały aparat państwa stoi na baczność w momencie, kiedy są jakieś negatywne komentarze na temat Jerzego Owsiaka z uwagi na to, że jest jednym z ulubieńców obecnej władzy.
I dlatego na proces pani Izy z Torunia trzeba patrzeć w szerszym kontekście. Obrona powołała kolejnych świadków, a pani Iza dziękuje za wsparcie, które otrzymuje z całej Polski.
Mam bardzo dużo słowa wsparcia w sąsiadach, ze znajomych z całej Polski dzwonią. Także cały czas mnie podtrzymują z Gdyni, z Nowej Wsi Lęborskiej. Z Gdyni bardzo dużo ludzi dzwoni. Naprawdę sąsiadów, którzy powiedzieli, że są dumni ze mnie.
Spraw takich jak dzisiejsza toczy się w kraju kilkanaście. Jerzy Owsiak próbuje przekonywać opinię publiczną, że nie jest winny emocjom i krytycznym komentarzom, które padają pod jego adresem. Nie chce pamiętać o swoich politycznych związkach i mocodawcach oraz o tym, że już dawno przestał być jedynie rozkrzyczanym panem w czerwonych okularach, a Polacy mają prawo jednoznacznie to oceniać. Janusz Życzkowski, Republika.